Sama praca przy mikrofonie, przy nagrywaniu słuchowiska to jest coś fantastycznego dla mnie, ponieważ jest to zupełnie nowe doświadczenie. Jesteśmy pozbawieni tego, do czego jesteśmy w teatrze przyzwyczajeni, czyli że gra całe ciało, mimika, wszystko to znaczy, a tu jesteśmy ograniczeni tylko do aparatu mowy, tylko do tego, jaki głos wydobywamy i w tym głosie musi się znaleźć cała ekspresja.
Czytał pan gazety dziś rano?
Nie, rano to ja albo śpię, albo parzę kawę. Psa po mordzie głaszczę. Nie, nie dotykam niczego, co mi psuje nerwy.
To się proszę szykować, hartować. To będzie sprawa na całą Polskę, ja to panu mówię.
Naszym słuchowiskiem opowiadamy historię jednej z najbardziej tajemniczych tragedii, jaka wydarzyła się w Tatrach. Jest to tragedia rodziny Kaszniców i Ryszarda Wasserbergera, którzy w 1925 roku zginęli na Lodowej Przełęczy. Dramat, który się wydarza, dotyczy w dużej mierze życia po stracie bliskich.
Pomysł tego słuchowiska razem właśnie z koncepcją, żeby realizować je w prawdziwych przestrzeniach, w prawdziwych miejscach, chodził mi po głowie już od kilku lat. Ponieważ jestem dokumentalistką, pracuję dużo przy filmie dokumentalnym, więc bardzo sobie cenię taki stuprocentowy, prawdziwy dźwięk. Wiem, że jest prawie niemożliwe, a na pewno bardzo trudne, żeby stworzyć taki cały świat wyłącznie w studio.
Naturalne, prawdziwe przestrzenie żyją, oddychają same z siebie, dlatego właśnie zależało nam, żeby w nich być i aby przebywali w nich aktorzy. Zależało nam na tym, aby aktorzy nie tylko mówili do siebie, ale również wykonywali wobec siebie gesty, ponieważ każdy gest, każdy ruch generuje dźwięk, na którym nam tak bardzo zależało.
Na pewno jest to bardzo ciekawe, przede wszystkim dlatego, że tekst jest fantastycznie napisany i jest fantastyczna ekipa, więc sama przyjemność.
Praca z głosem jest zawsze niesamowita. Było zawsze moim marzeniem pracować w radio na przykład. Zawsze mi się to wiązało z niesamowitą tajemnicą. No i mam nadzieję, że dzięki tej robocie, temu słuchowisku uda nam się zbliżyć Państwa do odkrycia, albo przynajmniej zbliżenia się do tej tajemnicy, która 100 lat temu prawie opanowała Podhale i Tatry.